Witajcie, kochani. Jak może wiecie, od 8 lat maluję anioły i dostaję od nich przesłania. I tak naprawdę dopiero niedawno uświadomiłam sobie, znaczy nie niedawno, już jakiś czas temu, ale teraz już uświadomiłam sobie to tak bardzo, bardzo mocno i bardzo konkretnie, że tak naprawdę ja te energie, które maluję, te anioły, które maluję, to są energie, ponieważ maluję Was, więc to są nasze energie, to są nasze istoty, to są najpiękniejsze części nas samych. W związku z tym ja te energie, które są gdzieś tam poprzykrywane, pooblepiane jakimś błotem i takie, którym nie dajemy zabłyszczeć jako ludzie, ja je tutaj ściągam, przyciągam dla Was na ziemię i sprawiam, że możemy je zobaczyć. Możesz zobaczyć, jak ta Twoja istota wygląda, jaką wartość niesie, z jakim darem tutaj przyszła. I te energie, ja je tak naprawdę ściągam, materializuję, maluję, można je zobaczyć, można je dotknąć, można przeczytać, jakie niosą ze sobą przesłanie, czyli no po prostu je materializuję. I teraz tak, pojawił się w mojej przestrzeni jakiś czas temu, znaczy w zasadzie to cały czas te energie proszą mnie o to, żeby z nimi pracować. Żeby, a wiecie, ja robię tak, że maluję, piszę przesłanie, wysyłam obraz i praktycznie zapominam. A tak naprawdę chodzi o to, żeby z nimi pracować, żeby tak w nie wchodzić głęboko, żeby je zakotwiczać tutaj na ziemi, tu w tych naszych ciałach, no i na tej planecie. I pojawił się teraz w mojej przestrzeni taki pomysł, żeby wydać karty z tymi moimi aniołami. Wydałam już wcześniej album Na skrzydłach aniołów, a teraz pojawił się pomysł, miałam wydać drugi album, drugą część, ale to jakoś mi się nie udało, to chyba nie był ten czas. Album miał się nazywać Tęczowe Anioły, dlatego że No to my tak naprawdę jesteśmy tymi tęczowymi aniołami. Ten pomysł jakoś tam nie wypalił, to nie był chyba ten czas i w tym momencie pojawił się pomysł, żeby wydać karty Tęczowe Anioły. No więc ja sobie weszłam dosyć mocno w ten, już się zaangażowałam w ten projekt, a jak w coś wchodzę, już teraz mam tak, że jak w coś wchodzę, zaczynam tą swoją energię tam kierować, zaczynam poświęcać temu uwagę, to przychodzą już do mnie takie wizje szalone, <laughs> że mi nie pozostaje nic innego, jak po prostu te wizje realizować. Więc dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, jaka wizja pojawiła mi się dzisiaj. I oczywiście od razu jest to tak niesamowita dla mnie wizja, że tak niesamowity pomysł, który przyszedł no, ode mnie, od tych moich aniołów tęczowych. W związku z tym jakby ja już z tym nie dyskutuję, po prostu to realizuję i robię. Więc pomysł jest taki, że stworzę, w tym momencie stworzyłam już tak naprawdę stworzyłam grupę pod tytułem Tęczowe Anioły. I ta grupa będzie tak naprawdę takim wyzwaniem, 44-dniowym wyzwaniem. Może to tak trochę głupio brzmi, ale tak mi się to, dla mnie jest to wyzwanie, dlatego że chodzi o to, że przez 44 dni będę tak jakby wybierała, będzie do mnie przychodził jeden z tych aniołów, które namalowałam i ja będę na tej grupie będę wrzucała, z jakim aniołem dzisiaj pracujemy. I o godzinie 22 każdego dnia będę robiła medytację, w której będziemy tak naprawdę wchodzić bardzo mocno w przestrzeń serca. Z tej przestrzeni będziemy się zakotwiczać w sercu ziemi i w źródle. I w takim połączeniu, w takim przepływie będzie się pojawiał, jak ja będę w takim przepływie, tak będzie się pojawiał ten anioł, który na dany dzień będzie po prostu się pojawi. I on, wiem, <laughs> liczę na to, że on tak jakby dalej będzie tą medytację prowadził i chodzi o to, żeby tak z tego co czuję, że one będą tak prowadziły tą medytację, żeby jak najmocniej poczuć tą energię, którą one ze sobą niosą, żeby ją poczuć fizycznie w ciele, żeby żeby ją zobaczyć, bo będziemy pracować na trzech poziomach, ponieważ będą się pojawiały obrazy, zawsze w medytacjach pojawiają się obrazy, czyli będziemy pracować z podświadomością, ze świadomością, bo będziemy bardzo mocno zakotwiczeni w ciele, w ziemi, także to nie będzie żadne fruwanie. I z nadświadomością, no bo z tą boską świadomością, bo będzie się pojawiała ta energia istoty, energia tego anioła. I on będzie nas w tej medytacji prowadził. Ja czuję, że to będzie taki po prostu już channeling oddanej energii. No i w tej medytacji coś tam się będzie zadziewało. Generalnie chodzi o to, żeby będąc bardzo mocno w ciele, w połączeniu i w przepływie, żeby tą energię, z którą będziemy pracować, żeby ją zaprosić do swojego życia, do swojego ciała, do swojej przestrzeni, żeby ona się fizycznie zmaterializowała w naszym życiu po prostu, bo ona wtedy będzie nas wspierała, będzie nam pomagała tak naprawdę w tym, co tutaj się dzieje. Będzie nas bardzo mocno otwierała. Więc to jest taki i mamy to robić codziennie przez 44 dni. Taka liczba się pojawiła. Codziennie o 22 to będą takie live'y, będą takie medytacje. Nie wiem, ile czasu one będą trwały, pewnie przynajmniej pół godziny. Nie mam pojęcia, jak się tam te anioły będą rozgadywać <laughs> i co tam się będzie działo. Sama jestem ciekawa. I teraz tak, to jest oczywiście dosyć takie mocne, mocne dla mnie wyzwanie. Jest to, jak spytałam się anioły, jak ja mam to, ile to ma kosztować. Oczywiście nie będzie to za darmo. Ile ma to kosztować? Pojawiła się kwota 440 zł. I teraz tak, będą trzy opcje do wyboru. Można zapłacić od razu całą kwotę. Wtedy to jest tak, że każda osoba, która ukończy ten 44-dniowy cykl, to wyzwanie takie z tymi medytacjami, dostanie ode mnie na koniec te karty, które wydam w międzyczasie, między innymi też dzięki temu, że ta grupa będzie funkcjonowała. Więc każda osoba dostanie ode mnie karty. Karty normalnie w detalu <laughs> będą kosztować 80 zł, czyli tak naprawdę już można sobie tą kwotę odjąć od całego kursu.
Osoba, która zapłaci od razu całą kwotę, oprócz kart, dostanie ode mnie też album Na skrzydłach aniołów, czyli tak jakby tą pierwszą część. Można zapłacić w 4 ratach po 110 zł i można płacić tak jakby oddzielnie za każdą medytację, czyli w tym momencie to wychodzi 10 zł za każdą medytację, żeby sobie na przykład zobaczyć, czy w ogóle Ci to pasuje, czy to w jakiś sposób na Ciebie działa, czy jesteś w stanie wejść w te medytacje, czy one Ci odpowiadają, czy taka forma pracy jest dla Ciebie w porządku. Więc to są takie trzy opcje możliwe. Fajne jest też to, że można, ta grupa już jest stworzona, można do niej dołączyć. Zaczniemy, ponieważ ten pomysł przyszedł do mnie dzisiaj i usłyszałam bardzo mocno, że dzisiaj mam tą informację tak jakby puścić w świat i jak sobie policzyłam <laughs> tą dzisiejszą datę, to mamy 3 marca, czyli czwóreczka i 2020 rok, kolejna czwóreczka, więc już wiedziałam, dlaczego dzisiaj mam to ogłosić. A cały ten cykl 44-dniowy zaczniemy 4 marca. Potem też będą dwie czwóreczki, będzie moja siódemeczka, <laughs> a całość tworzy jedenastkę, czyli anielską liczbę. Fajne jest to, że do tej grupy będzie można dołączyć tak naprawdę w każdym momencie i wtedy, kiedy się zdecydujesz dołączyć, po prostu wskakujesz w tą medytację, która jest danego dnia, robisz sobie po kolei te medytacje, które będą szły i jak my skończymy, to wtedy możesz się wrócić do tych medytacji, które były wcześniej, żeby zrobić ten cały 44-dniowy cykl. <clears throat> To jest to. No i co? I tak naprawdę o co chodzi? Chodzi o to, żeby dla mnie to jest wyzwanie, bo ja nie jestem na przykład systematyczna, ale te moje grupy, które już mam, Pieśń dla Matki Ziemi, Tęczowe Plemię, teraz mam tęczową energię <laughs> i teraz będą tęczowe anioły. Więc te grupy, które mam, czwarta grupa, te grupy, które mam, nauczyły mnie tej systematyczności i tak naprawdę pokazały, uświadomiły bardzo mocno, że taka rzeczywiście systematyczna praca ze sobą przynosi niesamowite efekty. Ja to mnie po grupie Pieśń dla Matki Ziemi, kiedy rzeczywiście tam były mieliśmy 4 40-dniowe cykle, kiedy ja byłam codziennie, otworzyły mi tyle moich zdolności tak mocno poszerzyły, że ja tak jakby cały czas nie mogę się nadziwić, jak to się cały czas poszerza i jak się rozwija. Właśnie dzięki temu, że jest to taka systematyczna praca, taka naprawdę codziennie. Więc chodzi o to, żeby wyrobić w sobie ten nawyk, że codziennie siadamy, codziennie wchodzimy w przestrzeń serca, w pole serca, chodzi o to, żeby, wiem, że bardzo mocno dzięki tym medytacjom bardzo mocno poczujemy, jak to jest wejść w pole serca i z tego miejsca tworzyć, bo wtedy to ma tak naprawdę wielką wartość, jak tworzymy z tego miejsca, bo to jest bardzo potężna energia, energia serca. Więc tu będziemy tworzyć i będziemy tę energię po prostu manifestować. Tu nie chodzi o to, żeby latać, bo ja jestem przeciwnikiem latania, naprawdę takiego dla samego latania, bo to w ogóle nie o to chodzi. Jesteśmy w ciałach, jesteśmy na ziemi i chodzi o to, żeby te energie, które byśmy chcieli zaprosić do swojego życia, żeby je ucieleśnić, żeby one stały się w nas żywe, żeby pulsowały, żeby tętniły, żebyśmy my zaczęli żyć, tętnić życiem, żeby to nasze życie stawało się takie, jakie powinno być, żeby było takie boskie, pełne radości, szczęścia, lekkości, żeby wyjść z tego koła takiego cierpienia, strachu i bólu, do którego żeśmy się tak naprawdę sami wepchnęli na przełomie tych wszystkich tysiącleci. Chodzi o to, żeby z tego wyjść, bo naprawdę to jest nasze prawo jako istot duchowych, żeby żyć w lekkości, w radości. No i tak, i to chyba wszystko. Nie będę za długo gadać. Jeżeli ktoś z Was poczuje, jeżeli ma ochotę wesprzeć mnie w tym, znaczy, no może nie wesprzeć, ale jeżeli ma ochotę na te karty, nie wiem, na to, żeby one powstały i będzie chciał je zakupić, to nie wiem, może na przykład ustalić sobie, że nie wiem, że tam powiedzmy 8 medytacji, przez 8 medytacji tyle, ile te karty będą kosztować, będzie sobie z nami, później sobie wyjdzie i dzięki temu będzie miało tą, no nie wiem, jak tam poczujecie.
Wiem tylko tyle, że anioły, moje tęczowe anioły już tam <laughs> przebierają nogami, czy nie wiem czym tam, <laughs> przebierają skrzydłami i cieszą się na to, że wreszcie ja zacznę z nimi pracować. Ja tak czy inaczej od 4 marca zaczynam tę medytację. No i zobaczymy, co się będzie działo. Wiem, że te medytacje, które teraz robię, są bardzo mocne, bardzo dużo się dzieje. W ogóle mają też być tak, ma być tak, że na początku mam śpiewać jakieś takie <laughs> anielskim głosem i na koniec też mam śpiewać anielskim głosem w międzyczasie. Więc będzie i dźwięk, będzie i śpiew, i dźwięk, no i te przekazy od tych moich tęczowych aniołów, więc myślę, że będzie dosyć mocno. Także jeżeli ktoś ma ochotę na taki kontakt, raz, że z anielskimi energiami, ale dwa, że jeżeli ktoś ma ochotę zaprosić tę energię do swojego życia, tak naprawdę, tak namacalnie, to zapraszam Was bardzo serdecznie do tej grupy. <laughs> Dziękuję, do widzenia, na razie, pa pa.